No hej, witam Was serdecznie. Słuchajcie, wymyśliłam taki inny sposób na czytanie troszkę. I to będzie czytanie pod tytułem Co bym chciał Ci powiedzieć? To będzie wersja dla kobiet, ale myślę też o wersji dla mężczyzn. Jeżeli panowie by chcieli coś takiego, to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście, panowie, możecie sobie to odwrócić jak najbardziej. Mi będzie łatwiej wczuć się w tą energię, mówiąc po prostu do jednej płci, bo tak sobie to skonstruowałam. Ale gdybyście byli chętni, dajcie znać w komentarzach i no, jeśli będzie zainteresowanie, zrobię to też dla panów. A dlaczego nie? Dobra. No to jedziemy. Słuchajcie. Ja sobie tu rozpisałam pewne hasła. I to jest troszkę tak jak taki zwykły rozkład, w którym bym po prostu podstawiła karty pod to, co tutaj mam. Ale chciałam to zrobić w takiej formie opowieści, w takiej formie, jakbym mówiła przez tą osobę, o której myślicie. Także wczujcie się teraz. Ja sobie brzdęknę, żeby oczyścić energię. Chciałbym Ci powiedzieć, że w moich myślach jesteś ziarenkiem, z którego wiem, że jeśli będę je uczciwie i sumiennie podlewał, to może z niego wyrosnąć coś naprawdę pięknego. Jeśli dam nam trochę cierpliwości, czasu i zaangażowania, romantycznych gestów, jeśli okażę Ci więcej emocji i pokażę Ci, jak bardzo mi zależy, to wiem, że to wszystko mogłoby pójść dużo szybciej, gdybym tylko się odważył, gdybym tylko podejmował szybciej decyzje, gdybym tylko mógł ruszyć teraz do Ciebie.
W sercu czuję do ciebie, w sercu czuję do ciebie chęć zaangażowania się w tę relację. Czuję, że jest to coś stałego, coś, w co warto inwestować. Myśl o tobie zajmuje mnie całymi dniami, ale czasem się boję. W sercu czuję czasem, że jestem niewystarczająco dobry, że być może ktoś inny mógłby zaoferować ci dużo więcej. Często w swoich myślach walczę sam ze sobą odnośnie naszej relacji. Chciałbym teraz móc opracować jakiś plan działania, cierpliwie wypełniać go krok po kroku, znaleźć jakiś sposób, jakiś pomysł, jakieś rozwiązanie, żeby móc dotrzeć do ciebie w bardziej dogłębny sposób, żebyś mogła poczuć intuicją, poczuć podskórnie to coś nienamacalnego, coś niewytłumaczalnego, co jest między nami. Żebyś mogła zrozumieć, że nie potrafię czasem wyrażać wszystkiego słowami, nie potrafię ci tak okazywać uczuć, ale żebyś wiedziała w głębi siebie, że zależy mi. Mam nadzieję na to, że ten zły czas między nami się kiedyś skończy, że te wszystkie kłótnie, przykre słowa, to wszystko, co złego zrobiliśmy sobie, że to odejdzie w zapomnienie, że damy sobie nową szansę. Bardzo mnie to męczy i nie mogę spać po nocach, kiedy o tym wszystkim myślę, co między nami zaszło nie tak, co sprawiło ci być może ból. Mam wyrzuty sumienia, ale mam nadzieję na to, że dojdziemy do pełni szczęścia, że to wszystko obróci się dla nas w dobrą stronę i że osiągniemy najwyższe możliwe szczyty Ale jednocześnie obawiam się, że nasza miłość może tutaj być może nie wystarczyć. Obawiam się, czy nasza miłość jest wystarczająco silna. Obawiam się przerw i milczenia między nami, kiedy tak naprawdę nie wiem, co zrobić. Próbuję na to wszystko spojrzeć z innej perspektywy. Obawiam się, że zmienność losu też może nam nie sprzyjać, że czasem oddajemy nasze sprawy w ręce przypadku, zamiast po prostu ze sobą porozmawiać. Dlatego też ukrywam, że tęsknię. Ukrywam to, że często wracam do przeszłości i zastanawiam się, a co by było, gdybym inaczej się zachował, gdybym inaczej postąpił. Ukrywam to, że chciałbym się już od tego uwolnić, że wiem, doskonale wiem, co zrobiłem źle. Doskonale wiem, co powoduje, że może być między nami tak ciężko. Obawiam się czasami, że nie jestem w stanie pozbyć się tego i zrobić tak, żeby pewnych sytuacji i słów między nami nie było. Obawiam się złamanego serca i tego, że mnie zostawisz, że wszystko, w co wierzyłem, przepadnie, że wszystko, w co zainwestowałem, przepadnie, że moje głupie decyzje, nasz brak porozumienia może zniszczyć to, co budowaliśmy. Mimo tego jesteś dla mnie, mimo tego jesteś dla mnie oazą spokoju, jesteś dla mnie kimś, kto pięknie kieruje emocje, kto rozumie, kto potrafi wysłuchać, kto potrafi wpłynąć w taki sposób na mnie, że czuję się spokojny. Jesteś dla mnie też piekielnie inteligentna i wiem, że dużo przeżyłaś w swoim życiu. Wiem, że się pozamykałaś. Wiem, że ja zraniłem ciebie. Nie jeden raz, niejednokrotnie. I to też mogło wpłynąć na to, że dzisiaj jesteś bardziej oddalona. Że dzisiaj muszę bardziej zabiegać o to, żebyś pokazała mi, że jeszcze mnie kochasz.
Ale mimo tego jesteś dla mnie kimś, kogo chcę się trzymać, kogo nie chcę wypuścić ze swoich rąk. To jest dla mnie najcenniejszym skarbem, jaki mam. Pamiętaj o tym, że w życiu czasem trzeba być elastycznym, czasem trzeba dokonywać wyborów, czasem nie mam czasu lub siły na to, żeby udźwignąć naszą relację. Jest zbyt dużo spraw, zbyt duże obciążenie, w zbyt wielu miejscach muszę być, zbyt wiele rzeczy muszę załatwiać. Czasem się zapominam, ale pamiętaj o tym, że jestem gotów do tego, żeby tą równowagę wprowadzić. Pamiętaj o tym, że chcę być z tobą szczery. Czasem działam w sposób, który możesz odbierać jako podły. Czasem być może nie mówię ci o wszystkim. Czasem coś ukrywam. Jest mi z tym źle, ale z pewnymi rzeczami nie potrafię się odkryć i uciekam. Pamiętaj o tym, że sprawiedliwość i tak dosięgnie każdego z nas. Staram się myśleć, że oceniasz mnie w sposób sprawiedliwy. Chciałbym, żebyś oceniała mnie w sposób sprawiedliwy, opierając się na faktach, a nie na emocjach. Chciałbym, żebyś zobaczyła, że każdy z nas ma swoje blaski i cienie, że wszyscy mierzymy się ze swoimi słabościami, jak i zaletami. Chciałbym, żebyś dostrzegła mnie właśnie z obu tych stron i zaakceptowała. Wybacz mi. Wybacz mi to, że być może czasem nie potrafię ci pomóc, kiedy jest ci tak bardzo ciężko. Wybacz mi, że bierzesz na siebie cały ciężar naszej sytuacji. Chyba nie dorosłem w pewnych momentach do tego, żeby zauważyć, jaki ciężar nosisz, ale ty też mogłabyś czasem powiedzieć, że potrzebujesz pomocy.
Wybacz mi to, że czasem jestem tak mocno schematyczny, że nie umiem wyjść poza ramy tego, co stworzyłem, że być może nie jestem taki otwarty na pewne tematy, na odkrywanie pewnych horyzontów, że być może nie jestem taki tradycyjny i nie zapewniam ci takiego poczucia bezpieczeństwa, na jakie zasługujesz bądź jakie byś chciała. Wybacz mi tylu straconych szans i okazji. Dziękuję ci za to, że jesteś taka kochająca, cierpliwa i empatyczna, że rozumiesz mnie i że wybaczasz mi moje głupstwa, że jesteś przy mnie i że wiem, że twoje serce potrafi ogrzać mnie w najzimniejsze dni. Dziękuję ci za to, w jaki sposób tworzysz naszą przestrzeń, nasz dom. Za to, że czuję się przy tobie tak stabilnie i bezpiecznie, że troszczysz się o nasze dzieci, o mnie, że po ciężkim dniu, kiedy wracam, czuję, że jesteś i że się mną zaopiekujesz. Dziękuję ci za współpracę, za to, że pomagasz mi, nam współtworzyć ten wspólny obraz naszego życia, że zawsze ja mogę liczyć na ciebie i mam nadzieję, że pamiętasz, że ty też możesz na mnie liczyć, bo ja przyszedłem do tej relacji po to, żeby nauczyć ciebie tego, że jesteś całością, tego, że tak naprawdę nikogo nie potrzebujesz. Mogę być tylko twoim partnerem. Przyszedłem nauczyć cię, że nie jestem wypełnieniem twojej luki w życiu, że ty sama potrafisz tą lukę wypełnić, jeśli tylko podniesiesz głowę i odnajdziesz klucz do drzwi, które powinny się przed tobą otworzyć. Że ja jestem tylko kimś, kto ma ci pokazać, hej, Podnieś głowę. Zobacz. Jest klucz. Otwórz te drzwi i idź. Ja będę przy tobie, ale musisz to zrobić sama. Ja przyszedłem nauczyć cię podejmowania decyzji, nawet kiedy nie wiesz, co robić. Przyszedłem nauczyć cię zwracać uwagę na to, co ważne przy podejmowaniu decyzji. Przyszedłem nauczyć cię wyjścia z impasu. Przyszedłem nauczyć cię realizowania swoich pomysłów. Inspirowania cię do tego, żebyś wzrastała, żebyś potrafiła przejawić swoją wrażliwość, swoją kreatywność, swoje piękno w świecie materialnym. Przyszedłem pobudzić cię do życia. A ty, moja droga, ty uczysz mnie, jak cieszyć się każdą chwilą, jak wspólnie świętować, jak dostrzegać małe rzeczy, jak doceniać ludzi, których mamy wokół siebie. Ty uczysz mnie, że pewne rzeczy w naszym życiu się kończą, ale zaraz po nich zaczyna się coś nowego. I że ciężkie chwile możemy przejść razem i one nie muszą oznaczać końca świata, a raczej początek naszej wspólnej drogi, być może na troszkę innych zasadach. Ty też uczysz mnie burzenia moich starych struktur, burzenia mojego sposobu myślenia. Potrafisz pokazać mi, że trzeba być w życiu bardziej elastycznym. Potrafisz pokazać mi, co w moim życiu nie działa. Potrafisz z impetem wskazać mi palcem, w których obszarach życia jeszcze nie jest tak, jak powinno i dlaczego tak się dzieje. Jesteś burzą w moim życiu, ale dobrą burzą, bo zaraz po tej burzy przemieniasz się w moje słońce. I ja wiem, że to, co mi pokazujesz, jest bardzo potrzebne. Dlatego ta relacja jest, ta nasza relacja jest trudna. Ta nasza relacja jest lekcją dla nas, jak odchodzić od tego, co nam już nie służy. Ta relacja jest pokazaniem, że pewne rzeczy trzeba za sobą zostawić, że kończy się jakiś etap i trzeba iść w coś nowego. Ta relacja też jest czymś, co daje nowy, świeży powiew nadziei. Kiedy już postanawiamy, że odchodzimy od tego, co nam nie służy, z naiwnością wchodzimy w coś nowego, a raczej z wiarą i z takim przekonaniem, że razem możemy więcej i że razem sobie z tym wszystkim poradzimy. Ta relacja jest przepięknym połączeniem, ale i też sztuką dokonywania wyborów. Pokazuje nam, że koniec nie zawsze jest końcem, a początki mogą być piękne, że mamy między sobą, pomimo tych wszystkich trudności, piękne połączenie. Warto by było wrócić do chwili, która nas połączyła, w której czuliśmy, że chcemy iść ze sobą pod rękę. Życzyłbym sobie dla nas umiejętności mówienia o swoich potrzebach, umiejętności komunikowania tego, czego chcemy, a czego nie chcemy.
Umiejętności współpracy, żebyśmy mogli znaleźć wspólny język, żebyśmy się nie odgradzali od siebie. Żebyśmy umieli pójść na kompromis. Życzyłbym sobie dla nas nowych projektów, być może wspólnej pasji, robienia nowych rzeczy. Chciałbym dla nas nowej drogi, możliwości rozwoju w jakiejś dziedzinie, żebyśmy mogli razem wzrastać, żebyśmy mogli razem podejmować wyzwania, żeby to nas umacniało. Życzyłbym sobie dla nas nauki i komunikacji szczerej, takiej, która przyniesie zrozumienie i akceptację po obu stronach. Chciałbym się ciebie nauczyć i chciałbym, żebyś i ty lepiej rozumiała mnie. Ale to możemy osiągnąć tylko dzięki komunikacji. Kiedy ty powiesz mi, czego oczekujesz i jak mogę spełnić twoje potrzeby i vice versa. Kocham cię za naszą wspólną historię, za naszą więź, za to, co zbudowaliśmy razem, wspólnie. Kocham cię za to, że wspólnie możemy dokonywać różnych wyborów, ale przede wszystkim kocham cię za to, że wybrałaś mnie spośród wielu opcji. Kocham cię za to, że jesteś całym moim światem i niczego więcej tak naprawdę nie potrzebuję. Dzięki. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, pa.